Moi drodzy, w to dzisiejsze popołudnie chcemy zanurzyć się w głębie kolejnego pasyjnego misterium. Potrzebujemy najpierw stworzyć, przygotować sobie pole do naszej pasyjnej, gorzko-żalowej refleksji. Więc zaczynamy od naszego trójkąta misteryjnego i od jego wierzchołków, od punktów trzech, które nam to pole refleksji stworzą. Dziś sceną męki pańskiej, sceną z dramatu męki pańskiej, przy jakiej chcemy się zatrzymać, niech będzie scena odarcia Jezusa z szat. Chcemy dziś oglądać Chrystusa pozbawionego ubrania, a więc Chrystusa nagiego. W związku z tym hasło, słowem, kluczem do tej dzisiejszej refleksji będzie słowo prawda. Może nie prawda jako taka, ale prawda o człowieku, prawda o sobie, prawda o mnie. No i zdanie klucz z powieści Ta prawdziwa Sandora Maroja. Nie istnieje w życiu nic, czego należałoby się wstydzić. Nie istnieje w życiu nic, czego należałoby się wstydzić. Siostry i bracia, zacznijmy od małej uwagi odnośnie do czasownika wstydzić się. Wyróżnijmy dwa znaczenia tego słowa. Jedno znaczenie to żałować. Wstydzić się to znaczy żałować czegoś, żałować czegoś złego, co się zrobiło, żałować grzechu, który się popełniło. To znaczenie nie będzie nas tu interesować. Wyszłoby nam wówczas coś bardzo dziwnego. To zdanie brzmiałoby wtedy tak, że niczego nie należy żałować, co byłoby absurdem. Nam będzie chodzić o drugie znaczenie słowa wstydzić się. Wstydzić się bowiem to też jest ukrywać coś.
Czynić coś tajemnicą, jakimś sekretem. Powiedzieliśmy, że chodzi o prawdę o nas samych, więc w tym znaczeniu chodziłoby o czynienie sekretu z czegoś, co do mnie przynależy, coś, co mnie stanowi. To znaczenie nas tu będzie interesować. Czyli zdanie Maroja, gdyby je sparafrazować, tak żeby sens tego zdania był dla nas jaśniejszy, ten sens, o który nam dokładnie chodzi, trzeba by wówczas powiedzieć tak: nie istnieje w życiu nic, w moim życiu nie istnieje nic, co musiałbym, co musiałabym ukrywać. Jesteśmy gotowi do naszego komentarza. Ja dzisiaj mam ten komentarz dwuczłonowy, chociaż te człony są dość obszerne. Pierwszy zatytułowałem sobie tak: W żywiole prawdy i fałszu. Moi drodzy, myślę, że możemy powiedzieć tak. Ta nagość Chrystusa, tego nagiego Chrystusa możemy odczytywać jako znak, symbol prawdy. Ta nagość Chrystusa niech znaczy dla nas prawdę. Przeciwieństwem takiej prawdy, takiej nagości jest fałsz i tu proponuję przyjąć takie rozwiązanie: maska albo zbroja. Nagość, maska i zbroja po drugiej stronie, prawda, fałsz. Spróbujmy sobie te dwie rzeczywistości scharakteryzować. Najpierw powiedziałbym tak. Nagość, prawda. Ona jest dla odważnych. Dla odważnych. Dla tych, którzy, dziedziną tych, którzy są ludźmi miękkimi, nieodważnymi, tchórzliwymi. Ich domeną jest fałsz, jest maska i zbroja. Nagość, prawda jest dla odważnych i druga charakterystyka tych, dla których jest prawda i nagość, dla wolnych, dla ludzi wolnych, dla tych, którzy są przekonani o swojej wartości, dla tych, którzy przekonani są o swojej godności, którzy wiedzą, że coś znaczą, że znaczą wiele, dlatego że są człowiekiem, że są osobą.
Fałsz natomiast jest dla niewolnych, dla ludzi zależnych, zawisłych, choćby od opinii innych, od tego, jak inni ich widzą, jak ich postrzegają. Z nagością, z prawdą, powiedziałbym, że związana jest fascynacja. Prawda, najpierw nagość, ona jakoś człowieka fascynuje. I tak samo prawda, no bo dla nas dzisiaj nagość jest obrazem prawdy. Prawda nas fascynuje, ona nas intryguje, ona nas pociąga ku sobie. Po drugiej stronie mamy fałsz, mamy maskę, zbroję. I myślę, że tu byłoby dobrze powiedzieć sobie tak. Maska i zbroja, ona jest nam obojętna. Choć na chwilę tą maską i zbroją można się zainteresować. Na chwilę. Na dłuższą metę jednak maska i zbroja jest nam obojętna. Obojętnieje nam. Dłużej nie jesteśmy w stanie na niej skupiać swojej uwagi i nią się zajmować. I jeszcze ostatni element tej charakterystyki dwóch rzeczywistości, prawdy i fałszu. Moi drodzy, myślę, że prawda, ona jest biosferą bliskości. W prawdzie, w atmosferze prawdy, my, ludzie, osoby, bo trzeba szerzej powiedzieć, osoby stają się sobie bliskie. Tam, gdzie jest nagość, jawność, tam ludzie się do siebie zbliżają. Chyba takim najlepszym tego obrazem jest miłość oblubieńcza i związek mężczyzny i kobiety i ich do siebie zbliżenie się. A fałsz to jest biosfera samotności, biosfera egoizmu. Tam, gdzie prawda, tam jest bliskość, przyjaźń. Tam, gdzie fałsz, jest samotność, egoizm. Im bliżej do prawdy nam, tym bardziej jesteśmy otwarci na drugiego. Im dalej jesteśmy od prawdy, im więcej zbliżamy się ku fałszowi, tym bardziej jesteśmy skupieni na sobie. I my się w tych dwóch rzeczywistościach, siostry i bracia, poruszamy. My żyjemy w żywiole fałszu i prawdy. My tu szamoczemy się, my tu błądzimy.
Trudno się nam w tych dwóch rzeczywistościach połapać, a bywa, że tu się gubimy między prawdą i fałszem, prawdą i fałszem o nas samych. Kto wie, tak sobie tu wynotowałem taką myśl, kto wie, moi drodzy, czy nie jest tak, że ta prawda i fałsz to są rzeczywistości sobie przeciwstawne? Że zdekodowanie, dotarcie do prawdy o sobie samym polega na zaprzeczeniu tych wszystkich mask i zbroi, jakie na siebie wkładamy. Ale to byłby oddzielny temat, oddzielne może zagadnienie. Więc to była ta pierwsza uwaga, pierwsza myśl, pierwszy komentarz w żywiole prawdy i fałszu. I teraz spróbujmy to, co sobie powiedzieliśmy, jakoś odnieść do nas samych. Druga część tej dzisiejszej refleksji. Najpierw pomyślmy w ten sposób. Ja i moja nagość. Ja i prawda o mnie. Czy mam kontakt z własną nagością? Czy znam swoją nagość? Innymi słowy, czy znam prawdę o sobie samym? Czy jestem świadom, jakie maski zakładam? Czy wiem dokładnie, jakie zbroje wkładam na swoje ciało, na swoją nagość? Jak siebie zafałszowuję? Pierwszy wielki problem, pierwsze wielkie zagadnienie. Takim patronem, bohaterem, który mógłby w tej przestrzeni być nam przewodnikiem, jest Naaman. Papież Franciszek mówił o nim w przemówieniu do pracowników Kurii Rzymskiej 23 grudnia ubiegłego roku. Pisze, przeczytam fragmencik, kto chciałby więcej, to łatwo do tego tekstu dotrze. Posłuchajmy. Naaman był dzielnym generałem armii armeńskiej, który wielokrotnie wykazał się męstwem i odwagą, ale oprócz sławy, siły, poważania, zaszczytów i chwały, człowiek ten musiał żyć ze straszliwym dramatem, był trędowaty. Jego zbroja, ta sama zbroja, która przynosiła mu sławę, okrywa w istocie kruche, zranione, chore człowieczeństwo. Często znajdujemy tę sprzeczność w naszym własnym życiu. Czasami wielkie dary są zbroją, która pokrywa wielką słabość.
Ja i moja zbroja. Czy umiem ją zdjąć? Czy wiem, co pod tą moją zbroją jest? Jakie tam jest ciało? Jaka tam jest nagość skryta? Czy nie trędowata? Czy nie chora? Druga przestrzeń, gdzie ta nagość jest istotna, prawda o nas. Ja i mój Bóg. Ja i Bóg. Moi drodzy, ten Chrystus, który dziś stoi przed oczyma naszej duszy, nagi, odarty z szat, On streszcza całą prawdę o tym, jaki Bóg jest przed nami, jaki Bóg staje przed nami. On jest przed nami bez tajemnic. On, Bóg, który do nas wychodzi, ludzi, ku nam się zwraca. On odsłania wszystko. On żadnej zbroi na siebie nie wkłada, żadnej maski. On staje przed nami, jak ten Chrystus na górze Golgocie, nagi, bez niczego, szczery do końca, otwarty do końca. Czemu Bóg taki przed nami jest? Bo On chce z nami więzi, bo On chce z nami relacji i nie chce, by tu zakradł się jakikolwiek fałsz, bo wie, że ten fałsz dla naszej z Nim przyjaźni będzie zgubny. Bóg chce z nami więzi, dlatego staje przed nami nagi. Mamy o tym zdanie u Jana w 15 rozdziale. Już nie nazywam was sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, wszystko, co usłyszałem od mego Ojca. Bóg staje przed nami nagi. Moi drodzy, i co z tego wynika? Kiedy ja patrzę, spotykam Boga, który przede mną jest nagi, to tak naprawdę w mojej mocy jest wszystko. Ja z takim Bogiem mogę zrobić wszystko. On się oddaje w moje władanie, w moją moc i ja mogę z Nim uczynić wszystko. Ja mogę tego Boga przyjąć i mogę tego Boga odrzucić. Mogę tego Boga wyszydzić, mogę tego Boga zabić.
Jak ja reaguję na to otwarte, szczere, do końca wyjście Boga w moim kierunku? I druga ważna przestrzeń, tu ważny moment. Jaki ja jestem przed Bogiem? Jaki ja jestem przed Bogiem? Obiektywnie rzecz biorąc, ja zawsze jestem przed Bogiem nagi. W liście do Hebrajczyków mamy to słynne zdanie, które Jan Paweł może bardziej rozsławił w swoim tryptyku rzymskim, kilkakroć je tam cytuję. W łacińskiej wersji omnia nuda et aperta ante oculos eius. Wszystko jest otwarte i nagie przed Jego oczyma. Ja jestem nagi, obiektywnie przed Bogiem ja jestem nagi. On zawsze widzi wszystko, wie o mnie wszystko, patrzy do końca. Nie jestem w stanie przed Bogiem się ukryć, nijak. Ale czy ja świadomie się na to godzę, czy czasem próbuję coś ugrać? Czy aby nie stroję się przed Bogiem w jakieś szaty powłóczyste, w jakąś zbroję? Czy przed Bogiem nie zakładam jakiejś maski? To jest pytanie do nas. Czy ja nie pozoruję kogoś przed Bogiem? Tak myślę sobie, to może być nieraz tak, jak w bajce Andersena Nowe szaty cesarza. Bóg widzi mnie nagim, a ja myślę, że idę przed Nim i mogę Go oszukać, bo zakładam na siebie wspaniałe jakieś szaty, które wydają mi się godne spotkania z moim Bogiem. Czy ja świadom jestem, że Bóg przenika te wszystkie moje maski, zbroje do końca. One dla Niego nic nie znaczą. I ja nie jestem w stanie pod nimi, przed Nim się ukryć. No i moi drodzy, trzeci wątek tej drugiej części komentarza. Zapewne domyślacie się jaki. Ja, moja nagość, prawda o mnie i drugi człowiek. Na ile jestem, tak można nieco dwuznacznie zapytać, na ile jestem nagi między ludźmi, na ile jestem prawdziwy, szczery, autentyczny między ludźmi, na ile się odsłaniam przed ludźmi, tę najtajniejszą prawdę o sobie, na ile objawiam, ujawniam na zewnątrz.
Oczywiście trzeba tu uważać na skrajności, jak zwykle. Nie chodzi o to, by być zupełnie niedostępnym i nie chodzi o to, by być nazbyt dostępnym. Nie chodzi tu o żaden ekshibicjonizm. Złoty środek. Zawsze baczyć trzeba, ile tej prawdy swojej odsłonić, komu odsłonić. Ale pytanie godne jest zastanowienia, na ile ja w codzienności, w moim funkcjonowaniu między ludźmi, między przyjaciółmi, między znajomymi, współpracownikami, na ile ja jestem klarowny, przejrzysty, na ile szczery, na ile otwarty, a na ile to wszystko, co czynię, co mówię, jak się zachowuję, jest jakąś pozą, fałszem, na ile to jest sztuczne, na ile to jest zakłamane. Dziś Chrystusa możemy nazwać, bo tak wiele razy czyniliśmy, już kilka razy czyniliśmy, mistrzem. Dziś jawiłby się On przed nami jako mistrz nagości, to znaczy jako ten, który potrafi zawsze być prawdziwy, szczery, autentyczny. Panie Jezu, obecny tu w nas, wśród nas, w Najświętszym Sakramencie, naucz nas takiej sztuki bycia prawdziwymi, abyśmy nie gubili się, nie brodzili, nie szamotali się w fałszu, abyśmy jak najbardziej szczerzy potrafili być względem samych siebie, względem Ciebie i względem innych ludzi. Daj nam tę łaskę pokornie, o to Cię prosimy. Amen.